Tales from the Crypt. Before I get to tonight's terror tale, I'd like to introduce you to my pet, Peeves.
Zanim zaczniemy naszą przerażającą opowieść, chciałbym przedstawić wam mojego zwierzaka, wredniaka.
He has a terror tale of his own.
On także ma swoją straszną historię. Dziś mrożąca krew w żyłach opowieść
Tonight's skin-pimpling story is about a couple with their own pet peeve.
jest o parze, która miała swoje własne wredniaki. Nazwę ten powiew trupiego chłodu
I call this chunk of chilling charnel chatter Collection Completed.
Kolekcja ukończona.
Ooh, it's almost time.
To już prawie czas.
Everybody stay in the kitchen now, okay?
Zostańcie wszyscy w kuchni, dobrze?
He's gonna be so surprised.
On będzie tak bardzo zaskoczony.
He's here.
Już jest.
He's here.
Bądźcie teraz cicho.
Every, every, everybody, be quiet now. Shh, shh, shh. Welcome home.
Witaj w domu. Och, ty mały biedaku.
Oh, you poor little thing. Oh, what's your name?
Jak ci na imię?
Mew Mew?
Miau, miau?
I'll just bring you inside.
Zaniosę cię do środka.
Yes, we will.
Tak, dostaniesz.
You shut the door right on my face.
Zamknęłaś mi drzwi przed nosem.
Jonas, you're home.
Jonas, już jesteś.
Oh, we've been so excited all day waiting for you to get here.
Nie mogliśmy się doczekać, aż przyjdziesz. Poczekaj, wezmę to od ciebie. Ty się odpręż.
Here, let me take those for you. You just relax.
No, I, I got it. It's okay.
No, no, no.
Nie dam rady, nie trzeba.
You've had a hard day. Come on, let me, let me
Nie, miałeś ciężki dzień. No dalej, pozwól mi. Dam radę.
How did that thing get in here?
Jakim cudem to coś się tu zjawiło?
you up. Oh, oh, here.
Pozwól, że ci pomogę.
I'll put your things away for you.
Wezmę te rzeczy stąd.
Oh, look at this.
O, popatrz na to. To jest piękne. Co to jest?
My, that is beautiful. What is it?
That's forty-seven goddamn years.
To jest czterdzieści siedem przeklętych lat.
That's what that is.
To właśnie co to jest.
forty-seven years.
To czterdzieści siedem lat, to te wszystkie narzędzia.
Some time hand tools. Six days a week, fifty-two weeks a year.
Te sześć dni w tygodniu, pięćdziesiąt dwa tygodnie w roku.
Thing.
Popatrz na to.
Some thanks.
Takie podziękowanie.
Can't even tell time with them.
Za tyle czasu spędzonego tam.
Well, I think it's beautiful.
Myślę, że to jest piękne.
You should be proud.
Powinieneś być z tego dumny.
Proud?
Dumny? Pewnie, naprawdę dumny jestem.
Sure. Real proud.
Dumny, że się mnie pozbyli.
Proud to be put out to pasture. Day I hit sixty-five, I'm out of there.
Dzisiaj, gdy kończę sześćdziesiąt pięć lat, już mnie tam nie ma.
Never mind, I'm seventeen years regional sales leader.
Nieważne, że przez siedemnaście lat byłem najlepszym sprzedawcą.
Never mind. Throw the old duff away.
Nieważne, to tylko wyrzucenie starego śmiecia.
Well, I'm sure they'll miss you.
Jestem pewna, że będzie im ciebie brakować.
And anyway, you've done enough for them. This is your time now.
Poza tym już dość dla nich zrobiłeś.
So let's start right now.
Czas, czas na ciebie, więc zacznijmy od zaraz.
You come sit over here because we have a surprise for you.
Usiądź sobie tutaj, bo mamy dla ciebie niespodziankę.
Who's we? You didn't.
Kto to my?
Now, you know I hate that.
No nie wiesz, że tego nienawidzę.
God damn your cats to hell!
Te twoje przeklęte koty.
Why do I have to search my own cock-picking chairs every goddamn time I want to sit down under my own roof?
Czy za każdym razem mam przeszukiwać twoje krzesło? Gdy mam zamiar usiąść w swoim własnym domu?
Is that what I have to do?
Czy to muszę robić?
I don't know how it got there.
Nie mam pojęcia, jak się to tu znalazło.
The cats know that that is your chair.
Koty wiedzą, że to twoje krzesło. One by nigdy...
They would never...
Oh, I, I'll just, I'll just throw it away.
Lepiej to wyrzucę.
You can throw away that new cat while you're about it, too.
Przy okazji wyrzuć tego nowego kota.
He's my new friend.
To mój nowy przyjaciel.
You can get rid of him now, because as of tomorrow, you won't be lonely anymore.
Pozbądź się go, bo jutro już nie będziesz sama.
You won't be needing any animals.
Nie będziesz potrzebowała żadnych zwierząt, bo będę cały czas w domu.
I'm going to be home all day. Right here in the goddamn house I've worked for all my goddamn life.
W tym domu, na którego pracowałem całe życie.
Right here, sharing our golden years together.
Tutaj spędzałem wspólne nasze złote lata.
Yeah. Finally, I'm going to get some time for you, Anita.
W końcu znajdę dla ciebie trochę czasu, Anita.
But now I gotta hit the sack.
Ale teraz muszę walnąć w klimano. Ale co z przyjęciem?
But the party!
Too tired. Too tired.
Jestem zmęczony. Zbyt zmęczony.
Oh. I'm so sorry.
Tak mi przykro, ale tatuś odwołał zabawę.
But Daddy's called the party off.
Oh, my God! Anita, what have you done? You turned off the alarm.
Mój Boże, Anita, coś ty zrobiła?
I'm going to be late.
Wyłączyłaś mi budzik?
Late for what?
Jestem spóźniony.
I gotta get started, but you can sleep as long as you like.
Spóźniony na co? Ja już wstanę, ale ty sobie śpij ile chcesz.
Oh! Good morning, sunshine.
Dzień dobry, słoneczko.
Oh.
To nawet nie taki zły pomysł.
That's not such a bad idea.
Zostać w łóżku ile się chce.
Stay in bed as long as I feel like it.
Wstawać kiedy się chce. Nie mogę wytrzymać.
Get up whenever I want. I can't stand it. Oh, uh, excuse me.
Oh, that's all right. You can come in.
Przepraszam. W porządku, możesz wejść.
I, uh, uh,
Co ci jest?
Hmm?
what's wrong with you?
You look like a mad dog foaming at the mouth.
Wyglądasz jak wściekły pies, któremu piana leci z pyska.
Oh!
Ow.
Ja bym wyszedł Widziałeś tyle.
Oh. What are you doing?
Co robisz?
I'm gonna take my bath.
Now?
Chcę wziąć kąpiel.
Bath?
Teraz kąpiel nad
In the morning?
Of course.
ranem.
It's okay. I don't mind if you're here.
Oczywiście możesz zostać jak chcesz.
Well, couldn't you take it later?
Czy nie mogłabyś wziąć później?
I always take my bath at this time.
Zawsze biorę kąpiel o tym czasie.
God damn it all, you have to make me say it, don't you?
Do diabła z tym.
All right. I have to sit down.
Zmusiłaś mnie, żebym to powiedział.
All right? I'm embarrassed now, and now I'd like a moment or two of privacy, please.
Muszę spocząć. Dobra.
Oh, I'm sorry.
Wstydzę się, chciałbym mieć moment prywatności.
You go ahead. I'll leave.
Przepraszam, już sobie idę.
Eat your breakfast.
Czas na śniadanie.
Oh, you're just jealous.
Ty zazdrośniku, masz trochę.
Oh, the golden years. Retirement. My first free weekday since I was seventeen.
O, złote lata. Emerytura. Mój pierwszy wolny dzień od czasu, kiedy miałem siedemnaście lat.
Why don't you just take the day and do nothing? Just relax.
Dlaczego byś nie mógł w tym dniu nic nie robić, tylko odpoczywać?
You could pass out in your chair with the T V on.
Damn it, I don't want to watch T V.
Mógłbyś siedzieć na fotelu, oglądać telewizję. Cholera, nie chcę oglądać telewizji, jestem produktywnym obywatelem.
Productive citizen. I got mandatory retirement.
Jestem na przymusowej
Mandatory.
Well, I thought you'd like to pass out with the T V on.
emeryturze. Przymusowej. Ja myślałem, że ty lubisz siedzieć i oglądać telewizję, ale wtedy pracowałem, miałem prawo odpocząć.
I was working then. I had a right to pass out.
Więc trochę popracuj i wtedy odpoczniesz.
Do a little work and then pass out. Gabby!
Gabi, oto twoje śniadanie, kochanie.
Here's your breakfast, honey.
What the goddamn hell is going on? Are you running some kind of luxury resort for every flea-bitten parasite that trips across my doorstep?
Co się u diabła tutaj dzieje? Czy ty prowadzisz jakiś luksusowy schron dla każdego zapchlonego pasożyta, który przyjdzie pod mój próg?
What's that dog eating? A steak?
Co ten pies je? Stek?
These are my friends.
To są moi przyjaciele.
Must be costing a fortune.
To musi kosztować fortunę. Nie mogę uwierzyć, że pracowałem czterdzieści siedem lat po to, aby karmić każdego nędznego psa i kota, który jest na tyle głodny, aby zostać twym przyjacielem, bo go nakarmisz.
Can't believe I worked forty-seven years just to shell out for every mangy cat and dog that's hungry enough to be your friend just because you feed it.
Company. They're all I got.
Oni dotrzymują mi towarzystwa, to wszystko, co mam.
Now, what the hell is that supposed to mean?
Co u diabła ma to znaczyć?
All right, so I've been a little busy the last forty-seven years.
No dobra, byłem nieco zajęty przez te czterdzieści siedem lat. Nie miałem czasu, aby siąść i gadać z tobą przez całe noce i dnie.
I just didn't have time to sit and gap with you night and day.
Musiałem zarabiać na życie.
I had a living to earn.
Now, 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 now. It isn't that important.
Dobrze, dobrze, to nie jest już takie ważne. Zjedz teraz swoje śniadanie.
Just eat your breakfast.
Wynoś się, ty darmozjadzie.
Beat it, you freeloader! Get away from my car, damn you!
Złaź z mojego parapetu, do diabła z tobą. Czy jest tu ktoś?
Uh,
Anyone down here? Jonas? Jonas, it's me, Roy.
Jonas! Jonas, to ja, Roy.
Hey, Roy, buddy. How you doing, neighbor?
Świetnie, cześć Roy.
Anita tells me you're retired.
Jak leci, sąsiedzie?
I saw your car outside and it had me going for a while.
Anita powiedziała, że jesteś na emeryturze. Zobaczyłem twój samochód i trochę mnie to zaskoczyło.
I figured either you're sick, which I've never seen you get, or your car broke down, one or the other.
Pomyślałem, że jesteś chory, chociaż nigdy ci się to nie zdarzyło. Albo samochód ci się popsuł, to albo tamto.
Retirement just never occurred to me.
O emeryturze nigdy bym nie pomyślał.
Sounds like you've been doing a lot of thinking about this. Better run to the newspaper.
Widzę, że ostatnio dużo o mnie myślałeś. Lepiej napisz do gazet, wszyscy chcieliby o tym wiedzieć.
Inquiring minds will want to know.
Powiedzmy, że masz teraz wiele wolnego czasu.
Say, now that you've got plenty of time on your hands, I thought you might like to try one of these.
Dlatego pomyślałem, że mógłbyś spróbować tego. Wspaniale, Roy, naprawdę wspaniale.
Terrific, Roy. Really terrific. But I've got real work to do, Roy.
Ale ja mam prawdziwą pracę do zrobienia, Roy. Przycinanie. Na zewnątrz jest dżungla, dżungla.
Pruning.
Zawsze jest coś, co można tutaj zrobić.
Like a jungle out there.
To dobrze, bo zwariowałbym, gdybym nic nie robił.
There's no shortage of things to be done around this place.
Nie chcę być jednym z tych staruszków, którzy tylko siedzą na ławeczce i machają do samochodów.
That's just fine. I go nuts with nothing to do.
Każdy jest inny, zawsze mówię, popatrz, kto tu przyszedł.
I'm not going to be one of those geezers that just sits on the porch waving at cars.
Well, to each his own, I always say. Well, look who's back.
Hey, beat it, you mangy mutt!
Ej, zjeżdżaj, ty nędzny błaźnie!
God, bold as brass tacks.
Boże, ale gęste te gałęzie.
Tell you, I'm worried about Anita, Roy.
Powiem ci, martwię się o Anitę, Roy.
She's obsessed with animals.
Ma obsesję na punkcie zwierząt.
I don't like to air our dirty laundry out.
Nie lubię prać swoich brudów na zewnątrz, ale myślę, że ona potrzebuje czyjejś pomocy.
Now, by the way, uh, appreciate it if you uh, didn't spread that around.
Tak, poza tym byłbym wdzięczny, gdybyś nikomu o tym nie mówił. Ona była taka, od kiedy każdy sąsiad ją zna.
Well, she's been that way since anybody in the neighborhood could remember.
Dziwne, że nie wiedziałeś.
It's funny you wouldn't know.
Widziałem ją na trawie.
I seen her sitting on the green with a squirrel perched right on the top of her head.
Z wiewiórką, która siedziała na niej i wyglądało, jakby z nią rozmawiała.
And it was like she was talking to him.
Squirrels? God, that's disgusting.
Wiewiórki? Boże, to obrzydliwe.
Tree rats, that's all they are.
And birds, you should see her with the birds.
Drzewne szczury to czym one są. I ptaki, powinieneś ją zobaczyć z ptakami.
Not healthy, Roy.
To mi szkodzi, Roy, zwariuję od tego.
Driving me crazy.
Nie powinieneś się martwić tymi rzeczami.
Uh, you shouldn't let all these things bother you so much.
Emerytura powoduje zmiany.
Retirement takes some adjustment. Maybe you ought to try that model plane I brought you.
Może powinieneś złożyć ten samolot, co ci przyniosłem.
Or if you don't like it, you can find yourself another hobby.
Albo jak ci się nie spodoba, może znajdziesz jakieś inne hobby.
Yeah, it's not for me, Roy.
To nie dla mnie, Roy.
I say hobbies are just a waste of time.
Hobby to strata czasu. Myślę, że niedługo je znajdziesz.
I'd say you about got it.
Jak to miło mieć mężczyznę, o którego można dbać.
It's so nice to have a man around the house to take care of.
What the hell is this crap?
Co to do diabła jest za świństwo?
It's tuna. It's good for you.
To tuńczyk, to jest zdrowe.
Where'd you get this from?
I got it out of the cupboard.
Skąd to wzięłaś? Wzięłam to z szafki, wyglądało na dobre.
Looked all right to me.
Gdzie to jest?
Where is it? Let me see the thing.
Pokaż mi puszkę.
Nita, this is cat food.
Anita, to jest kocie jedzenie.
Oh, I'm sorry. I didn't realize.
O, przepraszam, nie wiedziałam.
Just too much.
Tego już za wiele.
Jonas! Oh, where have you been?
Jonas, gdzieś ty był?
Come here, boy.
Jonas? You name this dog Jonas?
Jonas, nazwałaś tego psa Jonas?
Sorry.
Przepraszam, przypominał mi ciebie.
He reminded me of you.
Zna... <laughs> Znaczy się, nie przepraszaj mnie za to.
I mean... Don't ruin it with an apology. I'm flattered.
Schlebiasz mi? Jestem zaszczycony.
Honored, in fact.
Dlaczego nie zaprosisz go do środka?
Why don't you just invite him in?
Posadzisz przy stole.
Have him sit down at the table.
Wydaje mi się, że mamy kanapkę przygotowaną dla niego.
I think we have a sandwich already made for him.
The spirit of Elvis is in the body of her Doberman Pinscher cat.
Duch Elvisa znajduje się w ciele mojego Dobermana i twierdzi Annie Webler z północnej
Oh, that sounds bad.
Curl of the lip
Iowy.
It's nothing.
twists its
To brzmi niedobrze, to nic, tylko lekkie przyziębie, przeziębienie,
Must be coming down.
I'm not so sure.
nie byłabym tego pewna.
Sounds like a hairball to me.
Wygląda to na kaszel. Kaszel, o Boże, jesteś niemożliwa, to tylko przeziębienie, mam ból głowy, czy mogłabyś mi przynieść aspirynę?
God, you're unbelievable. It's just a cold.
dog playfully
You know, I think I'm getting a headache.
Pewnie, pewnie, coś tam mam w kuchni.
just like Elvis.
You think you could please get me some aspirin?
Oh, sure. I think I have some in the kitchen.
Is also known to chase Cadillacs, added Missus Weaver.
Płomy początkowo uznane za żywiących się resztkami pożywienia włóczykijów są teraz zaklasyfikowane jako żywiące się samymi włóczykijami.
Scavenging food by homeless are now characterized homeless themselves.
Leslie, przyniosłam ci jedzonko. Murzynek, prosiłem o aspirynę.
I brought you a little treat.
No dalej, spróbuj tego.
I asked for aspirin.
Co tam było? Twoja aspiryna?
Go ahead, try it.
Wsadziłam ją do murzynka. Niech mnie szlag trafi. Anita.
What was in that?
Your aspirin. I put it in the brownie for you.
God damn it, Anita! I'm not like your dogs or your cats.
Nie jestem jak twój pies czy kot. Nie musisz mi wkładać lekarstw do jedzenia.
You don't have to put my medicine in food.
Nie jestem zwierzęciem, jestem człowiekiem.
I am not an animal. I am a human being.
Anybody here?
Jest tu kto?
Jonas?
To znowu ja.
It's me again. I brought you the B one bomber this time.
Przyniosłem ci tym razem bombowiec B jeden.
Hey, thanks. Can't wait to get at it.
Dzięki, nie mogę się doczekać, aż go złożę. Słuchaj, stary przyjacielu, wiem jak to musi wyglądać, ale dla mnie te modele to nie tylko budowanie samolotów.
Listen, old I know how this must look. But for me, these models, well, it's not just about building planes.
Zwolnij trochę. Pozwól życiu przemijać.
You want to slow up a bit. Let life pass you by a little.
Well, when you start letting life pass you by, that's the day you start to die.
Kiedy pozwalasz życiu przemijać, to wtedy zaczynasz umierać.
No, I, I don't need this.
Nie, nie chcę zwalniać. Wiesz, co zrobiła Anita zeszłej nocy?
You know what Anita did last night? She gave me medicine like I were a dog.
Dała mi lekarstwa, jakbym był psem. Nie jestem jej mężem, jestem jednym z jej zwierzaków.
I'm not her husband. I'm like one of her pets.
Rozmawiałaś, rozmawiałaś z nią o tym?
Have you talked to her about this? She may not be used to having you around the house all day.
Może nie jest przyzwyczajona do tego, abyś był w domu cały dzień.
Well, I don't know.
Nie wiem, może masz rację.
Um, maybe you're right. I guess I could be partly to blame.
Pewnie to częściowo moja wina. Myślę, że wy dwoje powinniście usiąść i przeprowadzić długą, miłą rozmowę.
I think you two ought to sit down and have a nice, long talk.
I've been so wrapped up in my own problems, I couldn't see that you had problems too.
Byłam tak pochłonięta swoimi własnymi problemami, że nie zauważyłam, że ty też masz swoje problemy.
I'm sorry.
Przepraszam. Naprawdę przepraszam.
I really am, but, well, that's all in the past.
Dobra, ale to już przeszłość.
We can make a brand new start.
Zacznijmy od nowa.
We'll be the way we used to be.
Będzie tak jak dawniej.
I'll rub your stomach and you can lick the back of my leg.
Będę cię drapała po brzuchu, a ty będziesz mógł lizać tył mojej nogi. Pomyślałem, że będziesz spragniony.
I thought you might be thirsty.
Nah.
Nie jestem.
Well, I'll just set it down on the table here for you.
Połóż to tu na stole.
If you need anything, I'll be cleaning out the fish tank.
Jak będziesz coś potrzebował, to będę czyściła akwarium.
You miserable!
Ty nędzny!
Here, kitty, kitty.
Chodź, kotku.
Here!
Chodź.
Come here, little Mew Mew.
Chodź tutaj, malutki.
Here, Mew Mew.
Miał, miał.
Mew!
<gasps> Wait, I'm cleaning the fish.
Poczekaj, właśnie czyszczę.
Honey, it finally occurred to me.
Kochanie, w końcu to do mnie dotarło.
The perfect hobby.
Idealne hobby.
Hobby I know I'll just love.
Hobby, które pokocham.
Oh, Jonas! Oh, Skippy's bone.
Och, Jonas, kość Skipiego, ale
Skippy didn't mean it.
Along, little fella.
Skippy nie chciał. Jak się masz, mały przyjacielu? Wychodzę na chwilę.
Going out for a while.
He's been so happy the last couple.
Jest taki wesoły od paru tygodni. Ciekawe, co on tam porabia w takiej obskurnej, zatęchłej piwnicy.
Gosh, I wonder what that man's been up to down there in that dingy old basement.
Well, whatever it is, we were just in time.
Cokolwiek to jest, zdążyliśmy na czas.
Any more of his yard work and this place would begin to look like a parking lot.
Jeszcze trochę by popracował i to miejsce by wyglądało jak parking.
By the way, you haven't seen the other Jonas anywhere.
Przy okazji nie widziałeś gdzieś drugiego Jonasa?
That old bulldog.
Tego starego bulldoga?
No, can't say as I have.
Nie, nigdzie go nie widziałem.
Jonas? Have you seen Skippy?
Jonas, widziałeś gdzieś Skipiego?
What are you doing here? Get the hell out of here! I didn't tell you you could come down here.
Co tutaj robisz? Wynocha stąd.
Well, I can't find Jonas either.
Nie pozwolę ci tu przychodzić, ale nie mogę też znaleźć Jonasa.
He never stays away this long.
Jonas is out back.
On nigdy nie oddala się na tak długo. Jonas właśnie wrócił, słyszałem go.
Heard him.
Jonas, come here, little baby.
Jonas, chodź do mnie, maleństwo. Mamusia cię szuka.
Mommy's looking.
Jonas, czy to ty?
Jonas! Is that you?
Jonas, gdzieś ty był?
Jonas, where have you been?
Mamusia się tak o ciebie martwiła.
Mommy's been worried about you.
What do you think?
Co o tym myślisz?
What is this?
Co to jest? Co się dzieje?
What's happening?
To jest rzecz z mojej kolekcji.
It's a prize in my collection. Part of my new hobby, taxidermy.
Produkt mego nowego hobby, wypychania.
You can't be serious.
Nie mówisz poważnie. Jak mogłeś to zrobić?
How could you do this?
I'm doing this for you. I'm making adjustments so we can share our common interest in our golden years.
Robię to dla ciebie. Wprowadzam zmiany. Także możemy dzielić nasze zainteresowania w czasie naszych złotych lat.
When you love animals, now I can learn to love them too.
Znaczy się, ty kochasz zwierzęta, a teraz i ja mogę je pokochać.
But these animals are like my children.
Ale te zwierzęta są jak moje dzieci.
Good children ought to be seen and not heard.
Dobre dzieci powinny być ciche i grzeczne.
What have you done to my babies?
Coś ty zrobił z moimi dziećmi.
Mew Mew.
Miał, miał? Nie pozwolę ci dotknąć miał, miał.
You're not going to touch Mew Mew! Mew Mew, come to Mommy.
Miał, miał? Chodź do mamusi.
Mew Mew, it's very important. Come here, little baby.
To bardzo ważne, miał, miał. Chodź tutaj, moje dziecko.
Oh, please. Where are you?
Proszę, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, miał, miał?
Where's Mew Mew?
Well, she's around.
Jest w pobliżu.
But first, it's showtime.
Ale wpierw czas na pokaz.
Here they are.
Oto oni, moja ukończona kolekcja.
My complete collection. What do you think?
Co o tym myślisz?
Jonas, please.
Jonas, proszę.
I'm really proud of my handiwork.
Jestem dumny ze swojej roboty.
Now, you think it's the large animals the most
Pewnie myślisz, że duże zwierzęta są największym wyzwaniem, ale tak naprawdę te małe potrzebują specjalnej techniki.
Actually, it's the small ones that require the special technique.
Pewnie sobie nie wyobrażasz, ile jest kości w stopie pręgowca.
I bet you can't imagine how many bones there are in a chipmunk's foot. What are you doing? What are you looking for?
Co robisz? Czego szukasz?
Oh, yeah.
A tak, czegoś brakuje, czyż nie?
Something is missing, isn't it, huh?
Ostatniego kawałka mojej kolekcji.
Final piece in my collection.
Czegoś takiego jak to.
Something like this!
Oddaj mi go, Jonas.
Give it to me, Jonas.
I can't give it to you like this.
Nie mogę ci go teraz dać, jeszcze z nim nie skończyłem.
I haven't finished with it yet. I haven't really even started.
Tak w ogóle to jeszcze nie zacząłem.
Jonas, please!
Jonas, proszę. Jestem zwolennikiem chloroformu. Nie powoduje szoku.
I believe in using chloroform. Doesn't shock the system.
Mięśnie się nie napinają, można je oderwać od kości jak masełko.
Muscles don't tense up and they pull away from the bones like butter.
You're not going to kill that.
Nie zabijesz tego kota.
Nita, no!
Anita, nie!
Is this show all right with you, Jonas?
Podoba ci się ten program, Jonas?
That's nice.
To dobrze.
I made tuna for lunch.
Zrobiłam tuńczyka na obiad.
Your favorite.
Twojego ulubionego.
As I've said before, it's so nice to have a man around the house to take care of.
Tak jak już mówiłam, jak to miło mieć mężczyznę, o którego można dbać.
Hi there. I just dropped by to see how you two are doing.
Cześć wam, wpadłem tylko zobaczyć, jak się macie.
Well, come on in, Roy.
Wejdź do środka, Roy.
How's Jonas?
Jak się miewa, Jonas?
Oh, he's really slowed down and learned how to enjoy life.
On naprawdę zwolnił i zaczął cieszyć się życiem. On jest teraz szczęśliwszy.
He's much happier. Oh, he really is.
Zdaje się, że Jonas...
I guess Jonas learned that a hobby can be very self-fulfilling.
Zdaje się, że Jonas dowiedział się, że hobby może być bardzo zajmujące, dopóki nie przesiągniesz tym za bardzo.
As long as you're not too stuffy about it. So until next time, I want all of you to sit, stay, play dead.
Więc aż do następnego razu chciałbym, abyście siedli, wstali, wysłuchali.
Good boy.
Dobre, dzieciaczki.